Witam Was, kochani. Dzisiaj mamy niedzielę. W Chicago pogoda niezbyt ładna. No i mam okazję na to, żeby Wam pokazać yy, dzisiaj produkty Monat, których ja używam do włosów. Yy, dowiecie się, <laughs> Boże, nie mogę się skupić, słuchajcie, przepraszam Was bardzo, ale jestem zdezorientowana. Moje dziecko ostatnio kiepsko śpi, więc yy, po prostu jestem cały czas nasłuchuję. Ale dzisiaj zaprezentuję Wam yy, produkty serii Monat. Moją konsultantką i osobą, która mi yy, dała do wypróbowania produkty, jest yy, Małgosia Stecko. I dzisiaj pogadamy o tej serii, którą ja otrzymałam na regenerację włosów yy, po, po, je, po wiosen-, Boże, nie po wiosennych, po letnich, po letnich przygodach, po basenach, po ostrym słońcu i tak dalej. I dowiecie się, zobaczycie, znaczy zaraz rozczeszemy swoje włosy, zobaczycie, jakich produktów używam, co lubię, co nie lubię, co mi się podoba i w ogóle jak to wygląda. Moje włosy były myte wczoraj, nie czesałam ich jeszcze, więc wyczeszę je, wyczeszę je dzisiaj przy Was. O, tak to wygląda. Mam dość długie włosy i słuchajcie, do tej pory używałam produktów takich jak Joico, e, serii, e, proszę, tu jest szczotka, żeby ktoś widział, tak, żeby nie zarzucić mi, że włosy mi bardzo wypadają. Nie miałam nigdy jakiegoś problemu strasznego z wypadaniem włosów. Proszę. Patrzcie, jak się łatwo rozczesuje. Ja uwielbiam tą szczotkę, dlatego że no, moje włosy się plączą, są cienkie i zawsze jest właśnie ten problem, żeby je rozczesać, <laughs> bo grzebień po kąpieli staje tu i dalej się już nie dało. E, do tej pory używałam produktów Joico, L'Oreal, Wella, Next albo N Y X, nie wiem, jak się to prawidłowo nazywa. Chyba wszystkie produkty, które są możliwe na markecie i w drogeriach, w profesjonalnych salonach kosmetycznych, Boże, w profesjonalnych salonach do włosów, wszystko, wszystko, wszystko zostało użyte przeze mnie. No i o serii Monat dowiedziałam się kilka miesięcy temu. Oczywiście jest burzliwa dyskusja na internecie, czy to są fajne kosmetyki, czy są niefajne. Jest bardzo dużo filmików, które znajdziecie, gdzie konsultantki mówią, że włosy im zaczęły wypadać, że <clears throat> nie ma rezultatu. Znajdziecie też różno pochwalne film, bardzo dużo pochwalnych filmików, takich, że włosy stały się fajne, miękkie, że ludzie je lubią i tak dalej. Słuchajcie, ja nie wiem, od czego to zależy. Seria produktów Monat jest na bazie naturalnych składników, na olejkach, na jakichś takich właśnie bez, oni nie mają sulfatów, oni nie mają silikonu. Starałem się, żeby to było ultra, ultra organiczne, może nie organiczne, tylko ultra naturalne, żeby po prostu nasze włosy czerpały z natury to, co jest najlepsze, to, co jest najfajniejsze i najzdrowsze dla nas. Słuchajcie, coś mi piszecie, nie widzę, później Wam wszystkim odpowiem, dobra? Odpowiem, ponieważ ja robię to na telefonie, bo Jest mi najłatwiej i najlepiej zrobić to na telefonie. Także wracając do produktów Monat. Firma powstała w dwa tysiące czternastym roku, no i głównym asortymentem firmy jest to, że prawda, postawili, za co bardzo lubię Monat, postawili na jedną branżę, czyli pielęgnację włosów. Mają również teraz chyba dostępne suplementy do, do, na wypadanie włosów, jakieś tam inne chyba suplementy jeszcze do picia właśnie na to, żeby polepszyć skórę, włosy i paznokcie. Nie próbowałam, nie powiem, bo tak jak Wam mówię, ja nigdy nie miałam problemu strasznego, że mi włosy wypadały. Oczywiście oprócz tego momentu po ciąży, to jest naturalne i tego się nie należy bać. Nie wyłysiejecie i po prostu taki jest, taki jest stan rzeczy. Nic się z tym nie da zrobić i czego byście nie używały i tak dalej, to po prostu te włosy muszą wypadnąć. Znaczy muszą wypaść, Boże, nie wypadnąć, tylko wypaść. Muszą wypaść i wszystko się unormuje, dostaniecie baby hair i tak dalej, i tak dalej. Wszystko będzie dobrze, naprawdę, mówię Wam. Jestem e, osobą, która do fryzjera chodzi raz do roku, max do dwa. Pozdrawiam Oliwię, która e, robiła mi fryzurę, m, farbowanie włosów i podcinanie moich włosów. Uwaga, na początku marca. Tak wyglądają moje włosy. Nie byłam, przysięgam, nie mam czasu na to, żeby chodzić do fryzjera. E, jest mi trudno, jestem mamą, tak, tak wyglądają moje włosy, nieścinane, niefarbowane. Już trochę widać odrosty, znaczy trochę, bardzo widać odrosty. Ale nie szkodzi, dobrze się czuję w swoich włosach, są ładne, zadbane. No, przydałoby im się takie cięcie końcówek i tak dalej, ale to na pewno się do Oliwki zgłoszę. Słuchajcie, ja dostałam od Małgosi serię na intensywną, na intensywną repair, czyli odnowę włosów. To jest szampon do włosów. Skład jest bardzo obszerny, ale bardzo, bardzo dużo olejków ma w składzie. To jest maska. No ja jestem osobą taką, która musi używać maski. Nie wiem, czy wszyscy musicie używać masek, czy nie. Ja używam maski, dlatego że no, moje włosy są długie i po prostu bez tego ani rusz. Szampon sam nie wystarczy. Jak ta seria pachnie? Ta seria pachnie miętówką. <laughs> Dla mnie po prostu nie jest to mój ulubiony zapach, więc to mi przeszkadza w tej serii. Ale naprawdę, słuchajcie, pachnie... No pachnie jak guma do żucia. Jak umyjecie głowę, to będziecie trochę pachnieć miętówką, głową do żucia. Tak samo pachnie odżywka, tak samo. Co mi się podoba w serii Monat? To, że trzeba tych kosmetyków dużo, dużo mniej używać. Mimo tego, że mam długie włosy, to naprawdę zauważyłam różnicę taką, że dużo mniej tego brałam na swoje włosy do umycia. No i Monat włosy się myje troszkę inaczej, bo zaczyna się stąd i tak się trzeba, tak sobie trzeba pomasować głowę, później końcówki włosów wymasować, na chwilę to zostawić, spłukać. Jeżeli jest taka potrzeba, to umyć jeszcze raz. Ja myję minimum dwa razy zawsze, czasami nawet trzy myłam, ale teraz wystarcza mi w zupełności dwa razy właśnie, żeby tą pierwszą warstwę tak jakby łoju tego wszystkiego niedobrego spłukać, no i później jeszcze raz umyć włosy. Później po szamponiku oczywiście na wilgotne włosy nakładałam odżywkę. Jej Mniej, mniej na pewno idzie niż takiej zwykłej odżywki do włosów, ale no ja i tak tego dużo, ja, ja naprawdę tego musiałam dać sporo, jak dla mnie, yy, dlatego że ja mam długie włosy. Dziewczyny, które mają krótsze włosy, na pewno będą miały dłużej, to u niej im będzie służyć i na pewno będzie, będzie bardziej wydajne. Dla dziewczyn, które mają dłuższe włosy, no to wiedzą wszystkie, że yy, po prostu te produkty schodzą trochę szybciej, ale za to, słuchajcie, ja myłam włosy cztery razy serią Monat. Tak, dostałam ją <laughs> miesiąc temu, ale udało mi się tylko cztery razy umyć włosy. Powiem Wam dlaczego. Dlatego, że ja myję włosy raz w tygodniu. Raz w tygodniu, przyznaję się bez bicia, myję włosy. Nie mam na to czasu, ponieważ włosy długie wymagają, to wszystkie dziewczyny, które mają długie włosy, wymagają e, no, dłuższej pielęgnacji, wymagają dłuższego suszenia, układania i tak dalej, wiecie, odżywki, maseczki i tak dalej, le, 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 le. To, to jest po prostu niekończąca się opowieść i dla mnie to jest około dwóch godzin, żeby moje włosy wysuszyć, umyć i po prostu doprowadzić do stanu yy, właśnie takiego, jak teraz są. Yy, później jeszcze do tej serii yy, dostałam takie coś, to jest takie serum na odnowę zniszczonych końcówek. Yy, kto wymyśla nazwy, nie mam pojęcia, nie umiem tego wy, wy, wyczytać, ale tak się nazywa to serum. Rejuvable, Rejuvabeads, coś takiego. Serum wygląda tak, zaraz Wam powiem, o. Tak, takie coś właśnie. To serum bardzo ładnie pachnie, bardzo je lubię, bardzo ładnie pachnące serum. Rozcieramy sobie w rąsiach i nakładamy na wilgotne końcówki, mniej więcej tak, gdzie nam się włosy plączą. Mnie się plączą mniej więcej odtąd włosy, no i tak to się nakłada na wilgotne włosy. Teraz Wam nałożę na suche, ale nic się nie stanie. Przeważnie biorę tego pięć sześć pompek, bo na długie włosy tego trzeba po prostu więcej. To się rozsmarowuje na wilgotne włosy i się na chwilkę zostawia. Po co? Dlatego, że ja przy użyciu odżywki Monat nie rozczesywałam włosów pod prysznicem. Zazwyczaj tak robiłam, że rozczesywałam włosy przed spłukaniem, e, rozczesywałam ładnie włosy grzebieniem, no i później, prawda, spłukiwałam po to, żeby właśnie włosy dały się później jakoś ułożyć i żeby mimo tego, że posmaruję je olejkiem, nie zawsze się udawało mi ładnie je rozczesać i czasami były wyrwania różnych tam elementów, które to mi nie odpowiadało i bardzo mi się to nie podobało. Więc Małgosia mi powiedziała, że mam użyć tego serum. I użyłam tego serum, zostawiam je, nie wiem, na pięć minut, jak coś zapomnę, to trochę na dłużej. No i później ładnie grzebieniem, słuchajcie, rozczesują się moje włosy, a naprawdę potrafią się bardzo poplątać. Później na to serum najlepsza rzecz, którą y, używałam z Monat, to jest ten olejek. Olejek wygląda, ma tutaj taki y, pompeczkę w środku, zaraz Wam pokazuję, o tak, teraz nabieramy, przyciskamy, nabieramy. Ja używałam na swoje włosy całej tej, yy, całego tego dozownika. Nakłada się to na wilgotne, można na suche włosy nakładać. Ma piękny cytrynowy zapach. Jest to olejek, który co nam pomaga? Pomaga nam yy, w tym, żeby nasze włosy były odporne na działanie warunków atmosferycznych. On zawiera osiem chyba olejków w składzie.
Nie wiem jaki, słuchajcie, nie powiem Wam, ja nie jestem specjalistką od Monat, po prostu korzystałam z tego, ale chodzi o to, żeby włosy na przykład przy suszarce, przy prostownicy i tak dalej, żeby ochronić te nasze włoski też na przykład przed deszczem, śniegiem już w przyszłości, przed intensywnym słońcem, żeby one nie wysychały. On zachowuje wilgotność naszych włosów i te włosy są takie puszyste, fajne, leciutkie, mm, nie obciąża włosów. Ja dając całą pompkę naprawdę, słuchajcie, no tak wyglądają moje włosy. To, że lśnią, lśnią, odkąd zaczęłam używać Monat, właśnie takie jest lśnienie, nic nie muszę robić dodatkowo, nie dodaję żadnych innych ekstrasów i tak dalej. I do układania od Małgosi dostałam e, Reshape Roof Lo, e, Lo, Lifting, Lifter, Lifter, coś takiego. To jest taki spray przezroczysty, jego się psika, tak robimy sobie tutaj takie przedziałki i psika się jego blisko głowy. Chodzi o to, że on jest naładowany jonami jakimiś tam i odpycha nasze włoski w trakcie suszenia, one się po prostu odpychają i to służy zamiast pianki. Dla mnie fajne. Troszkę one są wtedy tutaj ciut sztywniejsze są przez chwilę, ale później to mija. I yy, widzicie, włosy są takie, jakie są, tak się zachowuje właśnie kształt, można je troszkę sobie podtapirować, żeby takie ładniejsze były i tak dalej. Czy mi się podoba seria Monat? Osobiście ta seria, w ogóle te kosmetyki są dobrane do moich włosów idealnie. Co zauważyłam? Zauważyłam to, jestem blondynką, znaczy blondynką, farbuję włosy na jasny blond. I każda blondynka się z tym zetknęła po wakacjach, w trakcie wakacji, e, bądź po prostu, nie wiem, po pewnym czasie włosy żółkną. Po pierwszym myciu Monat zauważyłam, że kurde, moje włosy stały się jaśniejsze. Naprawdę powiem Wam, że tego się nie spodziewałam, zauważyłam to w ogóle na mokrych włosach, że te wszystkie żół, żółcizny i żółcienie zostały stopniowo wypłukiwane z moich włosów, więc to jest naprawdę fajne. Seria Monat zawiera też, znaczy Monat ma różne serie dla różnych rodzajów włosów, mają szampony jakieś tam czyszczące, to jest głównie dla mężczyzn, ale kobiety, które mają blond włosy, też mogą tego używać. O Jezu, coś mojemu mężowi dzwoni, strasznie mnie to denerwuje, ale trudno, no muszę mówić dalej. Później zawierają jeszcze serię dla blondynek, zawierają również jakieś serie dla brunetek, nie powiem Wam, jak to działa, bo tego nie próbowałam. Jest jeszcze wiele, wiele różnych innych produktów, mają na pewno suchy, mm, suchy szampon. Ja nie używam suchego szamponu, ja nie lubię, dlatego że mnie się wydaje, że tu później takie zostają takie plamy białe. Małgosia mi mówiła, że akurat po tym szamponie nie zostają, ale nie zdecydowałam się na wypróbowanie tego szamponu, dlatego że ja normalnie nie mam czasu na używanie tego. No i jakoś sobie radzę z tymi moimi włosami. Raz w tygodniu mytymi po prostu je gdzieś tam zaplątuję, podpinam, jakoś tam zaczesuję i naprawdę to działa. Słuchajcie, to czy Wy będziecie lubić daną serię produktów Monat, czy nie, to naprawdę jest mi trudno ocenić. Ale Małgosia Stecko robi takie domowe spa, takie spa party dla włosów. Przyjeżdża z całymi produktami Monat, które są dostępne, a naprawdę ma tego sporo.
I robi Wam mycie głowy z koleżankami przy winie, przy tam czym chcecie, przy kinie. E, myjecie sobie głowę, Małgosia Wam mówi, jak się to myje, jak się suszy i tak dalej. I później właśnie na przykład możecie dobrać sobie serię, która Wam pasuje. Rzeczy, które mnie się nie podobają w Monat. To jest opakowanie. To opakowanie jest fajne, bo ma taki dziubeczek, taki nawet jak mam wilgotne ręce, to, to super mi się to nakładało. Natomiast odżywka już jest wykręcana i cholera, powiem Wam tak, jak sobie wykręciłam trochę i dałam tej odżywki trochę i później zakręciłam, że mi nie wyciekła i później znowu musiałam w prysznicu odkręcić, to miałam śliską rękę i to, to było niefajne. Ale to jest takie moje personalne. Druga sprawa, nie podobają mi się opakowania z jednego prostego względu. Firma jest ekologiczna. Jeżeli dbamy o ekologię, to o ekologię, ale to nie tyczy się tylko Monat, to się tyczy wszystkich innych firm, które z, uważają się za eko, green i tak dalej. Nie podoba mi się to, że używamy plastików do opakowania produktów, które są naturalne. Chciałabym, żeby to było zmienione. Co jeszcze mi się nie podoba? Nie podoba mi się to, że naprawdę te produkty są drogie, ale za to są wydajne, tak? No niestety, coś za coś. Ym, firma Monat też dba o swoich klientów tak, że tam mają wiele różnych programów i bardzo dużo różnych promocji. Co tydzień chyba jest jakaś promocja. Teraz musicie, ktoś jest zainteresowany, to trzeba napisać do Małgosi Stecko, ona Wam na pewno opowie, jakie są promocje. Ja nie wiem, słuchajcie, jaka jest obecnie promocja, ale co chwilę coś się pojawia. Aha, uwaga, jeszcze mam coś dla dziecka, ale chyba tutaj nie mam, no musiałabym wyjść z pokoju, ale dobra. Jest seria do pielęgnacji dla dzieci. Mojemu dziecku, tak jak mnie, plączą się włosy. Mimo tego, że on ma włoski mięciutkie, fajne i w ogóle, to po kąpieli ciężko je rozczesać i dostałam, e, kupiłam sobie taki spray od Małgosi na włosy właśnie, no bo ja swojemu synkowi odżywki raczej na włosy nie nałożę, ale kupiłam sobie taki spray, który ułatwia rozczesywanie, obłędnie pachnie, bosko pachnie, po prostu uwielbiam ten spray, czasami też sobie psikam na włosy. Aha, jeszcze taka rzecz, co to jest za, ta, za odżywka? Słuchajcie, ta odżywka jest yy, czaderska z tego względu, że jak ktoś ma rozdwojone końcówki, nie może rozczesać włosów i, yy, i po prostu no, no, no ma naprawdę te zniszczone końcówki, to ta odżywka, ta właśnie działa tak, że ona na zasadzie chemii i, i fizyki działa tak, że te końcówki rozdwojone, one się tak scalają i pomaga właśnie Wam to rozczesać te włosy i naprawdę są bardzo nawilżone. Po Monat zauważyłam, że moje włosy są mięciutkie, takie, takie jak włosy mojego synka, a nic specjalnie z nimi nie robię, nie psikam ich co chwilę. No tak jak mówiłam, już chyba trzeci raz będę powtarzać, myję raz w tygodniu, ale naprawdę zachowują miękkość, są przyjemne, bo mm, jak myłam do tej pory innymi szamponami różnymi, to wiecie, te włosy są miękkie przez chwilę, a później się takie robią sztywne, takie niefajne, na przykład po dwóch dniach, no to już się takie robiły, że w zasadzie nie było za nim, nie było co z nimi zrobić i trzeba było na przykład je albo umyć, albo zaczesać wysoko, albo coś tam. A tutaj widzicie, spałam we włosach, śpię w kucyku albo w takim zawijasie tutaj, no i tak moje włosy wyglądają.
O tak, jeszcze raz Wam pokażę. Bardzo je lubię. Yy... Co Wam jeszcze mogę powiedzieć więcej? No myślę, że, że warto się umówić z Małgosią na taką imprezę spa party do włosów, bo Małgosia Wam dobierze na pewno kosmetyki do waszego rodzaju włosów, tak? Do tego, czego Wy potrzebujecie, czego oczekujecie. Moje oczekiwania zostały spełnione, nie wypadają mi włosy, naprawdę, słuchajcie, no zresztą to widać, ja nie czyszczę szczotki, proszę, nie czesałam się dzisiaj jeszcze. Dzisiaj się nie czesałam, czesamy włosy, czeszemy, bo jak komuś wypadają włosy, to możliwe, że jest potrzebne jakieś inne szampony. Tak wygląda moja szczotka. Jest tam parę włosków, o, zaraz wyjmiemy. Trochę włosków jest, ale to są takie pojedyncze włosy, widzicie, to tego, to nie wiem, cztery włosy na krzyż. Aha, no i dziewczyny, które mają długie włosy, słuchajcie, jak Wam włosy wypadają, to nie przerażajcie się wypadniętą, wypadniętą ilością włosów, dlatego że jak macie włosy długie, to wystarczy, że dziesięć włosów Wam wypadnie i Wam się wydaje, że już po prostu łysiejecie. Wcale tak nie jest. Każda profesjonalna i dobra fryzjerka Wam to powie, że to wcale tak nie jest. Włosy muszą wypadać, około chyba stu włosów dziennie musi wypaść z głowy, więc to jest całkowicie normalne. Co bym Wam chciała życzyć? Kochani, życzę Wam dobrej niedzieli, dobrego nastawienia na przyszły tydzień. Mam nadzieję, że pogoda nam się trochę polepszy i będziemy mieli ładniejszą jesień. Zapraszam Was do oglądania mnie i moich różnych ciekawych pomysłów. Już wkrótce nagram Wam serię o polskich produktach do pielęgnacji buzi, włosów i nie tylko. Bardzo fajna seria Krynickiego Spa. Pozdrawiam Was serdecznie, dzięki bardzo, że mnie słuchaliście. No i miłego weekendu, pa pa! Pa, pa. No i dziękuję Małgosi. Małgosiu, dziękuję bardzo, że mi użyczyłaś produktów. Eee, niektóre mi podarowałaś, bardzo fajnie, niektóre sobie kupiłam, jestem zadowolona i na pewno chciałabym kupować serię Monat. Nie wiem, jak to będzie za cztery miesiące, czy moje włosy w jakim będą stanie, ale myślę, że jak teraz są w takim, to myślę, że za kilka miesięcy albo się polepszą, albo się ich stan nie pogorszy. Pa, pa, kochani!